Poprzednio w Meme Wrestling. Gala rozpoczęła się od płomiennej przemowy The Kindertakera, który został nowym posiadaczem pasa największego Polaka.
Każdy wojownik, który odważy się stanąć przede mną, będzie musiał zmierzyć się z siłami, które nie znają litości.
Po chwili przerwał mu jednak Jerzy Owsiak, który powrócił do Meme Wrestling. Doszło do konfliktu między nowym mistrzem a prezesem federacji.
Meme Wrestling Wielkim. A zaczniemy od tego, że stoczysz dzisiaj pojedynek. Nie byle jaki pojedynek, bo zawalczysz w obronie swojego pasa mistrzowskiego z przeciwnikiem mojego wyboru.
Rozwścieczony Kindertaker zaatakował Jurka Owsiaka i gdyby nie interwencja naszego martwego sędziego, mogłoby się to skończyć koszmarnie. W pierwszej walce dzisiejszego wieczoru doktor nauk zmierzył się ze Srebrnym Brekiem w walce o pierwsze zwycięstwo w karierze. Górą okazał się ten pierwszy, podczas gdy Brek zanotował swoją szóstą porażkę w historii występów. Debiut nowej stajni w Meme Wrestling. Poczet Królów Polskich zmierzył się ze Zdupicą. W trakcie meczu doszło do nieoczekiwanej zdrady Roberta Kubicy, który zostawił samotnego Maćka na pastwę losu, co wykorzystał Władysław Jagiełło, notując przypięcie.
Kubica?
Odchodzi?
Kubica zostawia Maćka!
Jezu, ale dlaczego?
O, obydwaj panowie krwawią. Jagiełło po raz kolejny tutaj. Neckbreaker i zobaczmy przypięcie. Raz, dwa, trzy, koniec!
Proszę państwa.
W swoim debiucie Władysław Jagiełło w zasadzie w pojedynkę pokonał Macieja Dąbrowskiego.
Praktycznie sam. Jeden na jeden z Maciejem.
Ależ imponujący debiut tego króla.
Popularny Kowal, czyli Wojciech Kowal-Kowalczyk, zawalczył w pojedynku wagi ciężkiej ze Shrekiem.
Matko, co robi Kowalczyk? Kowalczyk!
Jezus Maria!
Jezus Maria!
W tym epickim, pełnym niesamowitych emocji pojedynku górą okazał się Ogier z Bagien, który wydaje się piąć w rankingach federacji.
Kowal zostanie wyeliminowany. Kowal, wstawaj! Nie udało się, koniec!
Koniec! Proszę Państwa, Shrek wygrywa poprzez eliminację Wojciecha Kowalczyka, ale to nie jest tylko to, bo jednak było jasne i było to widać jak na dłoni, że to Shrek był tutaj tym silniejszym i nawet Wojciech Kowalczyk mu to przyznaje. Zobaczcie, jaka przyjaźń.
Doszło do losowania drabinki turnieju Kutarate łamane na chudo. Niespełna rozumu komentator wylał cały złoty trunek na klawiaturę, przez co gala musiała zostać na pewien czas wstrzymana.
Gdzie mam stanąć? Tutaj? Dobrze. Jak wyglądam? Nagrywasz to?
Krzysztof Rutkowski podczas wywiadu na backstage'u został zaatakowany przez nieznanego sprawcę, który błyskawicznie się oddalił z miejsca zdarzenia. Nikt nie wie, kim jest ten tajemniczy napastnik. W walce wieczoru w obronie pasa mistrzowskiego stanął The Kindertaker. Nikt nie wiedział jednak, kim będzie jego przeciwnik. Cała federacja była w szoku, gdy nagle na motorze wjechał Bogdan Bonner, popularny egzorcysta. Pomimo doświadczenia w walce z siłami nieczystymi, to górą okazał się papież, który pewnie obronił pas największego Polaka.
Sił takie mam wrażenie. Bogdan Bonner.
Coś wykrzyczał, a papież się teleportował za jego plecy. To jest właśnie ta demoniczna siła.
Jezus Maria.
I teraz The Kindertaker.
O nie, tylko nie Bogdan!
Wadowicki Pile Driver. To może być koniec.
Boże drogi.
Raz, dwa, trzy.
Dwa. Nie!
The Kindertaker wygrywa.
Nie wierzę. To nie tak miało się skończyć. To nie tak przecież miało się skończyć. To była nasza ostatnia szansa.
Demoniczne siły The Kindertakera. Teleportacja, kiedy był na deskach. Moce diabła zaważyły o tym, że Kindertaker pozostał mistrzem i właścicielem pasa największego Polaka w Federacji Meme Wrestling.